To oficjalnie wróciłem tu po ośmiu latach. Kurczę, ale to jest, to jest dobre uczucie. <laughs> Dziwne, ale dobre. Zobaczmy, co oni tu mają. O, sawadi hap. Mm. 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 Sawadi hap. Mm. Mm, kopuma kap. Mm, kopuma kap. Trochę jak miejscowy już. No tu widzę, ceny odrobinkę wzrosły, ale kapeczkę. To nie, to nie są te różnice. Ma być pad thai, to będzie pad thai. Ale tak, to jak widać, no. Yy, cenowo ja się tu nie spodziewam i takiego strzału. No ale coś na pewno zaraz wybierzemy. No. Miło jest tu wrócić i w ogóle szedłem tu już tak. Później już od tamtego miejsca szedłem już na czuja, bo, bo pamiętałem jak to, jak tu jest. Także chwilowo jest godzina szesnasta, więc za godzinę będzie zachód słońca. Posiedzę tu trochę i później zawijam do, do hostelu się zaczekinować i wieczorem pójdę na Sukhumvit zobaczyć tam życie nocne, jak wygląda. Nie, na spokojnie, na spokojnie. Co musiało wjechać na rozgrzewkę? Oczywiście moje ulubione gary. siedem złotych. Do tego można sobie wspomóc moc. No to jeszcze taka druga runda. Nie wiem, czy ten pad thai dzisiaj wiedzie, ale do, jeszcze do, do, dobiłem drugą rundę. Wciąż mi było mało, ale było bardzo dobre, pikantne. Mm. Ekstra klasa. Na Khao San stwierdziłem, że czas na łódkę, bo jeszcze tego w Tajlandii nie było. Oczywiście jest możliwość, żebym popłynął tą łódką, ale ona jest dla turystów i kosztuje trzydzieści batów. A łódka, która przypłynie za minut dziesięć, jest lokalnym transportem i kosztuje szesnaście batów.
To jest mój pokój. Uwaga, drzwi się otworzyły. Łóżko. Kończy się łóżko. I tu. Więc no co, no, spodziewałem się czegoś więcej, ale jest tak jest, no. To tyle, żeby się przespać i tyle. Dzień drugi. Stolica Tajlandii, Bangkok. W dniu wczorajszym był mocny wynik, czterdzieści osiem tysięcy kroków zrobionych przez cały dzień. Ja jeszcze chodziłem po północy. Teraz jestem przed największym centrum handlowym w Bangkoku, czyli M B K. Ej, patrzcie, co tutaj jest grane, ty. A tam w ogóle są masy. Tak, w tych automatach się pstrykają tylko pyk, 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 pyk. Także co, zgodnie z tym, co założyłem, przyszedłem na, na piwko, bo uważam, że piwko najlepiej smakuje w Bangkoku na Khao San. I pad thai może nie smakuje najlepiej na Khao San, no ale jak tradycja, to tradycja. Za pięć dyszek wjechał taki szejk z marakui, z trzech marakui. Koleżanka mi zrobiła. Stwierdziłem, że nie chcę tych ich soków z marakui, no bo te ich soki z marakui są niby bez cukru, ale są słodkie, a tu ja tam obserwuję, kontroluję, żeby tam nic słodkiego nie było dosypane i jest gitara. Więc wjeżdża i pierwszy pad thai. Wiadomo, że na Khao San. Z kurczakiem, z jajkiem za pięćdziesiąt batów, więc mniej jak sześć złotych. Eee, jak najbardziej była to smaczna porcja. I też, jeśli byście chcieli przyjść na Khao San, uważam, że najlepszy czas na to jest właśnie wieczorem. Ale po dwudziestej drugiej to dla mnie jest już ta, taka mordownia tutaj trochę.
Po wieczorem sobie prynk, prumka muzyka, trochę tu, trochę tam, a później jak się zaczyna dyskoteka, to jest łup, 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 z jednej, z drugiej, z trzeciej, z każdej strony. I... Sorry, ale dla mnie już jest to za, za dużo. Takie zakupy na lokalnym targu. Jeden taki mniejszy za dziesięć, czyli złoty dwadzieścia, i taki za piętnaście, czyli razem dwadzieścia pięć batów za taki zestaw, czyli trzy złote. Całkiem spoko. Jutro jadę na granicę, więc będę, będę miał co, co jeść. Po zachodzie słońca jest tu dużo większy ruch. Ja już jestem po treningu. Tak jak możecie zobaczyć. Można tam też w dzień wynająć. Jest tu staw, można wynająć sobie takie rowerki wodne. Jest też waran, są jakieś ryby. Tak, uważam, że warto tu przyjść właśnie po zachodzie słońca. Bo w dzień jest tu gorąco, jest tu naprawdę gorąco, ale tak po zachodzie słońca jest tu większy ruch. To nie jest jakiś taki najlepszy park, ale uważam, że warto tu przyjechać sobie, zobaczyć, jak już się jest w Bangkoku. Tutaj krótkie omówienie tych dwunastu dni. Dzienna stawka sześćset dziewięćdziesiąt cztery, co daje osiemdziesiąt trzy złote po aktualnym kursie, średnio wydawane dziennie. Przez całość dwanaście dni wydałem dziewięć tysięcy trzydzieści cztery baty. Z czego można zobaczyć, czternaście procent poszło na jakieś zakupy, czyli jakieś owoce, takie rzeczy. osiemnaście procent poszło na jedzenie. Em, czyli to co, to, co już jadłem na mieście. Sam sobie tutaj nic ani razu nie ugotowałem. Poza, a przepraszam, raz ugotowałem sobie te kalamary. Ale to było też wliczone w zakupy. Do tego trzydzieści dwa procent transport, trzydzieści dwa procent nocleg. Ale, tak jak widać, wydałem dwa tysiące dziewięćset na noclegi, dwanaście nocy, czy tam jedenaście, nie będę już w tej chwili się zastanawiał. I wydałem dwa tysiące dziewięćset, a z czego tysiąc dwieście wydałem na same dwie noce w prywatnym pokoju w Bangkoku.
Transport. Wydałem dwa osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Z czego? tysiąc dwieście to jest sam wynajem skutera. Dzie-, siedemset to jest benzyna do skutera. Więc gdyby odjąć skuter i benzynę, no gdyby odjąć skuter, no bo to, co wydałem na benzynę, to tak naprawdę mógłbym wydać na transport i do Pai, i do Chiang Rai, tam tylko byłem. Więc mógłbym pojechać minivanem, busem i też by tu można było jakieś oszczędności poczynić. Others to jest cztery procent, to są jakieś drinki, czyli ja kupiłem sobie na przykład shake'a, kupiłem sobie wodę, no to liczyłem sobie to jako drinka, tak? Coffee sto trzydzieści, nie wiem, co to jest, ale coś to jest, no. Więc tak tylko przedstawiam wam, jak to, jak to pokrótce u mnie wygląda. Pamiętajcie, sky is the limit. Ale ja tu nie chodzę głodny i nie, nie idę jeszcze po mega taniości. Ja mógłbym te dwanaście dni zrobić za dzienną nie siedemset batów, a myślę czterysta to jest. To jest do, do ogarnięcia i to bez jakiegoś tam dziadowania, ale na skromnie. Podsumowanie dwunastu dni. Ale można, można wydać wiele mniej, a można wydać dziesiątki, setki razy więcej.
No to takie śniadanko. Tu jest ryż, trzy jajeczka, pomidorki, trzy bananki i orzechy nerkowca z Wietnamu. I ten lokalny napitek. Smacznego dla mnie.
No, to musiało pójść na drogę. I tak zdążyłem z rzutem na taśmę, ale się udało. Jak można zauważyć, autobus. Normalny autobus w tej chwili już. Z klimą, ze wszystkim jest odrobinę droższy, te najtańsze kosztują najmniej. Ten kosztował dwadzieścia, ale będę jechał długo, pięćdziesiąt minut. Więc całkiem, całkiem. Za półtorej godziny mam pociąg, więc akurat będę na spokojnie zdążę. No, czyli już jestem na stacji. Uzupełnianie wody będzie do kibelka. To jest kurwa klasa trzecia, to nie ma to tamto, no nie ma żartu. Ale nie, spoko, przy tych otwartych oknach się leci. cztery godziny, czterdzieści dziewięć batów. Czyli sześć złotych. Mniej jak sześć złotych. Jak mnie nie wpuszczą, no będzie trzeba sobie jakoś radzić, ale Myślę, że mnie puszczą. <laughs> A jak nie, to będzie przygoda. Zresztą nawet jak mnie puszczą, no to tak mniej więcej wiem co i jak, ale tak mniej jak więcej. Będę improwizował, ale jak zwykle jestem sam, więc samemu nie mam tego problemu, że ktoś będzie miał do mnie pretensje. Ja do siebie nie będę miał. Nie robiłem researchu, mi się nie chciało, zwyczajnie. Poradzę sobie. Z lekkim piętnastominutowym opóźnieniem dotarłem do granicy. I teraz zobaczymy, co tu się rozegra. Czy no, z wyjazdem z Tajlandii to nie będzie problemu, a z wjazdem? No zobaczymy. A, nie w takich sytuacjach sobie radziłem, więc, więc na spokojnie.